Dobra, słuchajcie, to będzie złoty strzał.
Tutaj patrz, bo to jest złoty strzał.
Strzał roku. Nie dość, że sam sobie wysunę piłkę, to jeszcze kopnę w drugą stronę i trafię do bramki. Patrzcie. Chodź, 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 chodź. Nie! To będzie złoty strzał.
<laughs> No, złoty strzał.
Nie tak miało być. Jakbym kopnął wyżej, to by wróciła. Gdzie ona w ogóle jest?
No tam poleciała.
Gdzie jest deskorolka? Dobra, jestem gotowy, można mnie pchać. Się zablokował.
Po drugiej stronie kraty.
Poleciała. Mam! Ej, ale będzie druga próba, dobra?
<laughs> Dobra.
Dobra, jestem.
Jak w Warszawie to
To właśnie tak się pierwszy raz włamałem do jubilera. Dobra, uwaga. Druga próba. Dobra. Złoty strzał, proszę państwa.
Nie, nie.
Dobra, jest. Zobaczcie sami. Piłka leci. Prosto do bramki. Gol! Gol! Wiedziałem, że się uda.
Cześć, ja jestem Brzezik.
A ja jestem główka.
To jest kanał Wielkie Orlikowanie. Mam miecz, mamy piłkę do siatki, mamy GoPro. Co z tego zrobimy?
Mam bomba pomysł.
Dawaj, zaserwuj.
Przerzuciliśmy się na content siatkówki. Gramy do 3 setów. Żartowaliśmy, nie? Nie oszukujmy.
Dzisiaj gramy różnymi piłkami. Będziemy losować karteczki. Gramy tam, bo wiatr wieje w tamtą stronę.
Będzie nam łatwiej.
<laughs> To pierwsza konkurencja, rzuty karne. Po dwa rzuty karne, czyli łącznie 4 karne.
Tak jest.
Dobra.
A jeszcze nie wspomnieliśmy, że to jest kanał Wielkie Orlikowanie.
Jak to? 3 razy już powiedzieliśmy. To jest kanał Wielkie Orlikowanie, ale możemy powiedzieć czwarty raz. To jest kanał Wielkie Orlikowanie.
Zapraszamy do oglądania.
Ty losujesz, bo ty strzelasz, tak?
No to dobra.
Czy ja strzelam?
Nie, ty losujesz pierwszy, bo ja powiedziałem już 2 razy do kamery, że losujesz pierwszy.
Dobra. Dim, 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 dim.
Dwie kartki wziąłeś czy jedną?
Jedno. Flag.
Czyli Michał kopie flakiem. A ja bronię?
To no.
No to dobra.
Patrzcie, to jest taki flag, że nie odbija się. Dobra.
Wyszło słońce.
Wyszło słońce.
Ej, ale teraz strzały są 2 razy mocniejsze, bo wiatr wieje w tą stronę.
Okej. Nie.
Wiedziałem.
Jezu!
Mówiłem wam.
To ja. <laughs>
Oj, nie w tą stronę biegłem. Dobra, było widać. To było zbyt proste. No Michał, nie popisałeś się.
Przepraszam.
Mam karteczkę, a nawet nie, jedną.
Siatka.
Siatka.
Ale trzeba to obronić.
Czy jesteś gotowy na ten strzał? Teraz.
Zaskoczę. Zrobię coś, czego się nie spodziewasz.
Dobra, nara.
Tego nie spodziewałem. Kurde. Kopnę siłą umysłu.
Już to był strzał, tak? Ja obroniłem. To już koniec, tak?
Tak jak mówiłem, kopnąłem siłą umysłu. Aj, gdybym to trafił.
Dobre, dobre.
Zaskoczyłem cię?
Zaskoczyłeś mnie.
Mówiłem, że go zaskoczę.
Nie sądziłem, że taki dobry jesteś.
Jestem.
Zaskoczyłeś mnie, bo było blisko bramki. Myślałem, że przekopiesz jak w wielkim orlikowaniu 6.
To przez wiatr znowu mi zwiał.
Teraz ja losuję.
Mucha mi usiadła na piłkę.
Nie ma nikogo innego. Mucha mi na Dawaj, Grzesiu!
<laughs>
Ej, to mogłem ci podtrzymać.
No to ja wylosuję. Ja już sobie wylosowałem.
To dobra, zamiana.
Okej. Zakręcony karny. Nie no, flag to już było, to może jeszcze raz.
No dobra, jeszcze raz. A but? <laughs> Po co mi but? Ej, wiesz, że nie ogarnąłem, że mi dajesz buta?
Halo?
<laughs> Ja to zawieszę na siatce siłą umysłu, patrzcie. Ale ten mój umysł jest dość silny.
Dobry, nie? Meczówka.
Meczóweczka, czyli tango.
Kurde.
Może wszystkie numerki, które będziemy mieli użyte, zawiesimy na siatce.
Uwaga!
Ej, gol! Butem też strzeliłeś.
Ale cię zrobiłem! To dwie bramki, tak?
No tak, ale but daje minus 2 punkty, więc dalej prowadzę.
A, to nie. Nie, nie, nie.
Nie, jest 0-0. Dobra, 1-0, niech ci będzie. Dobra, coś mam. Freestyle. Czyli co, monta?
Monta.
Ale ona ciężka jest. No dobra, to jak już tu jesteśmy w tym
Tak nie będzie, robimy freestyle.
dookoła świata. 1-0 Michał Brzezicki prowadzi, ale to się zmieni teraz. Ej, zrobiłem dziurę pod rękoma jego.
Ej, dziura była między rękoma. Kurde, 1-1.
No.
To teraz po dwa strzały w poprzeczkę.
Ale losujemy piłki.
Tak.
Dobra.
Czyli teraz ja. Gumowa.
Oh shit.
Poprzeczkę.
Oj, to będzie ciężkie. Jak się czujesz, jakby będąc operatorem kamery? Pomachaj, jeśli tak. <laughs> Jest dobrze? A Michał wygra ten challenge? <laughs> O to chodzi.
Kurde. O, dobra, póki nie wieje.
<laughs> Nie ma.
Mała.
Mała.
Jak główka.
Ha, gdzie jest ta mała? Aż tam muszę biec. Czuję się, jakbym był na księżycu, jak skaczę. To tak lecę, jeszcze tak z 5 centymetrów do góry.
Powiem ci, że ciężko będzie ją podnieść. <laughs> Na poprzeczkę.
Jakoś ją podniosę przed chwilą.
<laughs>
Ach,
A.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
mała piłka nie nadaje się w ogóle do gry. To ona jest dobra do mniej ważnych sportów, taka jak ręczna.
Kosz!
Oj, oj, oj.
Michał, może odpuść sobie freestyle, bo już jeden kanał ci z tym nie wypalił.
<laughs> Ty. <laughs> Nie, to będzie boleć noga, to trzeba podrzucić tak.
Nie ma. Ej, ja wiem, co jest ostatnią piłką. To jest piłka do rugby. Tak.
Rugby.
Rugby. Ty, ja już umarłem.
To ja wszystkie daję z powrotem.
Czuję się jak w reklamie jakiegoś szamponu, jak tak we mnie wieje te włosy.
<laughs>
To nie ja, to moja szauma.
No jak tam, trafisz?
No oczywiście, że tak. Wystarczy, że kopnę mocno.
Otóż nie.
Mocno w co?
W bramkę. No nie udało się.
Mistrzami poprzeczek nie jesteśmy. To teraz sam na sam, z połowy. W sensie...
Czyli co, mam biec aż w połowy i strzelić do bramki, tak?
Tak, znaczy, a ja bronię wtedy, nie?
Dobra.
Gumowo. No, ale teraz nie wieje, dobra, szybkówki nie wieje.
To ja mogę wychodzić, nie?
Tak. Kończy się, dopóki nie wybijesz piłkę albo nie złapiesz. Albo gol.
Dobra, dobra. Mogę łapać do tego pola, nie?
Tak, no pole karne, no jak w zasadach piłki no. Dobra, jedziemy!
Nie.
Ale przewrotka to nie była.
A wziąłeś moją obronę?
<laughs>
Niczym Jackie Chan. Meczówka.
Meczówka, ja cię!
O, dobry.
O nie!
Mam kolejny pomysł, którego się Michał w ogóle nie spodziewa.
Tego nikt się nie spodziewa!
Jazda. O, teraz...
Kurde! Nie! Ale mnie zrobił!
Łatwo. Widzieliście, to było to, czego się nie spodziewał. Pokazałem swojego skilla orlikowego.
Nieźle mnie zrobił, co?
Operator, zobacz. Zabrał ci widza.
<laughs> Jak wali!
No, poczułem się jak pod prysznicem. Takim z igłami.
A co, myjesz się piachem?
A ty nie?
Nie, nie miałem okazji. Mała!
To będzie ciężkie do obrony, bo mała piłka to...
To nie mały problem.
Mała piłka to duży problem. Łatwo zrobić nią dziurę, ale mogłem ci nie mówić.
Lecę, lecę. Się nabiegaliśmy.
Dobry miał plan. Zabić mnie śmiechem, zabić mnie dryblingiem, zmęczyć mnie.
Zabiegać. Trzeba było zabiegać.
Ha! Nie.
Nikt tego nie widział. <laughs> Freestyle.
Waka maka fą.
Ostatnie sam na sam?
Ta.
Teraz jest 2-2.
Ta.
I co mówiłem, że wygram? Teraz jak strzelę. Michał!
No?
Niszczę cię!
Niszczysz?
Tak.
Nie! <laughs> O! O! Ale mnie zniszczył. O! O!
Ej, ona jest za ciężka! Ona jest za ciężka, żeby ją tak podbić.
No jak, teraz zrobiłeś?
Ale teraz mi się udało.
Zostały dwie konkurencje, teraz czas na wkrętki.
Wkrętkę, ale łatwo jest zrobić wkrętkę, bo wiatr wieje w tą stronę.
No w sumie tak. <laughs> Piłka gumowa to byłaby dobra.
Ej, ale rugby w sumie ciężko będzie trafić piłką do rugby. To czekaj, ty losujesz.
To wylosowałeś mi?
No.
Dziękuję. Ty zobaczyłeś, że to rugby, tak? I dałeś mi, tak?
Nie.
<laughs>
Dobra, ja stanę sobie z tej strony, będę łapał, bo ta piłka na pewno nie trafi do bramki.
Nie no! Do zrobienia! Do zrobienia, pa!
Ej, ale wkręcaj w tamtą stronę, a nie w tą stronę.
No właśnie, drugą poszło. Nie pykło.
Ja wylosowałem tobie, ty wylosuj mi.
Dobra, flag.
Która to flag? Ta.
Tak.
O Jezu. Ona jest zarazem ciężka.
Jezu, jak wiatr wykorzystał.
Jest, udało mi się. Trochę pomocy wiatru było. Jakby nie wiatr, to nigdy by to nie weszło. Jest dobrze. Siatka. Też prosto, ona jest leciutko bardzo. Pójdzie z wiatrem.
Dobra, no to trzeba taki, wiecie, as serwisowy zrobić. Uwaga, uwaga!
Nie ma wiatru? Słupek!
Widziałeś, jak wiatr mi popchał?
Słupek, losujesz.
<laughs> Nie ta konkurencja.
A, nie ten challenge.
<laughs> Jak mi wiatr popchał, tobie pomógł, wiatr mi przeszkodził. Ostatnia wkrętka, jak strzelisz, to no jest bardzo duża szansa, że już wygrasz cały challenge.
Kosz.
Kosz. Główka! Czy przypieczętuje swoje zwycięstwo?
O, zobaczcie, kto nas odwiedził.
Jezu, kto to jest?
Czy to Adam Boruwa?
Boże, kim ty jesteś?
Zwiastunem burzy. Dostawałeś ostrzeżenia RCB. Nie udawaj, że nie wiesz. <laughs>
Jest wynik 3-2 dla mnie. No, Michał jest w ciężkiej sytuacji, zwłaszcza jak teraz trafię. To ma nikłe szanse na wygranie.
Nie!
Jest! O, jeszcze od słupeczka.
Kurde!
Jeszcze od słupeczka weszło. Jak Michał teraz nie trafi, to już nie wygrał. Ja nawet już nie muszę strzelać.
To następna konkurencja właśnie ta mała brameczka. Adam, podtrzymasz bramkę przed wiatrem? Przydasz się w sumie.
<laughs> Przecież stażysta przyszedł. <laughs> On jest u nas na bezpłatnym stażu. <laughs> Będzie trzymał brameczkę.
Ej, Odbieram w naturze.
Oj, oj, chyba dzisiaj moja kolej.
O, i będziesz trzymać po prostu, <laughs> żeby cię zwiało.
Dobra. To jest taki, ta mała brameczka to jest taki mały spadochron, zwłaszcza przy tym wietrze.
Decydująca konkurencja, ja trochę w dupie jestem.
Ale czekaj, jak trafisz w twarz Adama, dostajesz 3 punkty. <laughs> Albo insta win.
Rugby, ja pierniczę, jak ja to trafię z połowy. Dobra, daj mi to. Dawaj! Jest!
Nie ma, nie liczy się.
A, to nie to.
To nie ten sport.
Nie ten sport. Kurde, jak to trafię? Nie wiem.
Nie trafi tego, nie trafi tego, nie trafi, nie trafi.
Ta piłka się odbija. To jest piłka zmyłka. Dwa. Dwa!
<laughs> Ej, ale weszłaby!
No bo... Ej, była!
Patrz, bo tutaj była bramka.
Weszła!
A Adam przesunął, ale ona wróciła.
Weszła, nie? <laughs> Nie przesuwaj.
Było, dobra, niech będzie, że było.
4-3. Adam, nie przesuwaj.
Dam mu tą szansę, niech trafi sobie raz.
Ale co, chcesz piłką do rugby?
A nie, aj, to ja...
<laughs>
Ale dobrze, mi ulżyło. Wysunąłeś mi tą karteczkę, to chyba jest jakaś zła piła. Znowu flag.
Flag.
No tam jest.
No, tam.
O.
Biał. Ty miałeś trzymać bramkę. Miałeś do wykonania jedno zadanie.
Nie ma wiatru, moja szansa.
O, czyli jak trafisz, to już wygrywasz.
Tak, a jak ty nie trafisz w następnej swojej rundy, to nawet nie muszę już kopać i też wygram.
To też wygrywasz. Nie ma, jest szansa. Jest szansa! Jak trafię, to wyrównam i będzie dogryweczka. Jeszcze wymyślimy, w czym dogryweczka.
Zawsze wygrywa wszystkie challenge.
Mistrz Orlika, uhu!
Kosz.
Kosz. Nie tym razem.
Podaj kosza!
Tym razem ma prawdziwego rywala. Mnie!
To będzie strzał za 3. Czapa! <laughs>
Znowu sobie poharatam ręce.
Ale my haratamy w gałę, nie ręce.
No to dobrze. Tak.
Uwaga. To jest ten decydujący strzał. Jest! O, siła prawdziwa! Wyrównałem z tobą, wyrównałem. Nie wiem, jak to zrobiłem. Wyrównałem. Czekaj.
Wyrównał przy małej pomocy Rudego. Pierwszym strzałem. To jest piła do siatki.
Adam, trzymaj! Trzymaj tę bramkę! Trzymaj!
Moja czapka przyleciała stamtąd. Wow.
Czy główka wygra? Jeśli trafi, wygrywa cały challenge. Jeśli nie, dogryweczka.
Gotowi? Startu? Start. Nie ma!
Dogryweczka, proszę pana, dogryweczka.
Ej, ale drugi raz to samo miejsce. Nie nauczyłem się na swoich błędach. Co będzie dogrywką?
Może 1 na 1 na małe bramki.
Dobra.
Pierwszy gol wygrywa.
Dobra. Małe podsumowanie. 1 na 1, dwie małe bramki, piłka do rugby i jeden zwycięzca. Zobaczycie. Tak jak wam obiecałem wcześniej.
Do jednej bramki, do jednej bramki. Plecy tutaj. O, patrz.
Trzy. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo i ta moja bramka jest bliżej, to chociaż cofnij trochę. Dobra. Myślę...
Trochę w prawo, trochę w prawo.
To moje było lewo.
Dobra, w lewo.
<laughs> Hej, dobra, stój.
Obracamy się.
Dobra.
<laughs> Jeden.
<laughs>
Ole! Z dziury graliśmy, czy nie?
Nie!
Dobra, ustalmy, że remis. <laughs>
Dobra, niech będzie, że Michał wygrał.
To byli wielcy Orlikowcy!
Orlikowcy!